Witam wszystkich kibiców żużla z Grodu Staszica, dziś ze mną jest prezes Polonii Tomasz Bartnik. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Na początku chciałem pogratulować ostatniego zwycięstwa z niedzieli i poprosić o krótki komentarz.
No powiem tak, wszyscy widzieliśmy no, wspaniałe widowisko, był horror, no, adrenalina była mocno podniesiona. No, zakończyło się szczęśliwie, no, co tu mogę <laughs> dalej powiedzieć.
Co poszło nie tak, jeżeli chodzi o Andreasa Lyagera? Myśli pan, że zadecydował pierwszy bieg, czy może to jakiś głębszy problem?
E, tak, pierwszy bieg e, zadecydował, ale praktycznie nie można mówić pod kątem tej taśmy e, całego występu. E, Lager ewidentnie nie trafił ze sprzętem. Silnik, który przywiózł, po prostu e, po tuningu no, nie spełnił wymogów. Później coś próbował z następnym, no niestety no, mecz po prostu miał nieudany.
Zwycięstwo zagwarantował nam Rasmus Jensen, czyli zawodnik, z którym do niedawna było nie po drodze no, wielu polskim klubom. Jesteście zadowoleni z jego usług, czy jest szansa na jego występ w Rawiczu?
Jak najbardziej jesteśmy zadowoleni z Rasmusa. Też, żeby uciąć spekulacje, my od dawna chcieliśmy Rasmusa ściągnąć tutaj na mecze, chcieliśmy, żeby siedział w Bydgoszczy. Z tym zawodnikiem sytuacja się skomplikowała, ponieważ podpisał kontrakt w Anglii. Póki nie jeździł w Anglii, miał terminy tak naprawdę wszystkie wolne do naszej dyspozycji. I większość meczy tak naprawdę nakłada się. Naszą intencją też było, żeby przyjeżdżał do nas tu na treningi, ale ciężko było mu tutaj nawet przyjechać na trening rano w sobotę czy w piątek, jak jeździ ligę niemiecką, angielską i u siebie duńską. Także tutaj jest główny problem. Nasze relacje są bardzo dobre z Rasmusem, cały czas jesteśmy w kontakcie. No i powtarzam, te terminy się nakładają. No a jego w tej chwili Liga Polska tutaj ta nasza nie jest priorytetową.
Widać też, że Karol Baran z meczu na mecz wygląda coraz pewniej. Już dokończy on ten sezon jako drugi polski senior, czy jeszcze może Patryk dostanie szansę?
Z Patrykiem cały czas jesteśmy w kontakcie. Patryk ma szansę, a to tylko tak naprawdę od niego zależy, czy będzie chciał wystąpić. Tutaj już chodzi o typowo sprawy zdrowotne.
Też ostatnio nasza formacja młodzieżowa zaprezentowała się całkiem nieźle. Też jesteście zadowoleni z postawy Bartocha i Gryszpińskiego i co można powiedzieć na temat sytuacji z Iwańskim i ze Staniszewskim?
No tak, jesteśmy zadowoleni tutaj z Piotrka i Nikodem. Bartok też spełnia nasze oczekiwania. No, powiem tak nieskromnie, no, dawno w Pile nie oglądaliśmy, że nasi juniorzy wygrywają bieg juniorski. Fajnie, że duży progres widzimy u Piotrka Gryszpińskiego. Jego team tak naprawdę pomaga mu mocno przy sprzęcie. Też tutaj, powiem, zasługa jest duża nowego tre- trenera tutaj, pana Mieczysława Woźniaka. Widać efekty, że ten człowiek potrafi pracować z młodzieżą. Jeżeli chodzi o Krystiana Iwańskiego, To też ten zawodnik sam musi się określić, czy chce tutaj kontynuować karierę, czy nie. Jest młodym zawodnikiem, także widzę tutaj perspektywy też i dla niego, ale to, tak naprawdę to zawodnik musi podjąć decyzję na temat kontynuowania po prostu kariery, bo w tym roku drużynowe Mistrzostwa Polski Juniorów już ten cykl się zakończył. No nie ukrywam, no, słabe są szanse, żeby tutaj wystąpił w meczu ligowym. Mimo wszystko ten team Gryszpiński Bartok jest mocniejszy w tej chwili od niego. Jeżeli chodzi o Pawła Staniszewskiego, e, powiedzmy, pozostał troszeczkę taki niesmak też z naszej strony, bo po odejściu Mirosława Kowalika e, jakoś powiedzmy to swoje walory też zatracił i Paweł Staniszewski. E, no, powiem szczerze, że e, powołaliśmy go nawet na drużynowe Mistrzostwa Polski Juniorów, żeby, żeby jeździł. E, no, praktycznie spotkaliśmy się z odmową, no, także no, na siłę nikogo tu nie możemy ściągnąć.
Jeszcze co do młodzieży, to ostatnio nasz adept nie zdał egzaminu na licencję Ż, co może skutkować nawet karą. I czy można wiedzieć, jak aktualnie wygląda sytuacja w pilskiej szkółce?
No, z tym to praktycznie jestem optymistą. Następne podejście jest ósmego sierpnia, sezon się nie skończył, te egzaminy jeszcze będą, także nasz adept tutaj podejdzie jeszcze raz. Mało tego, następny młody drugi szkółkowicz, ogrodnik będzie zdawał na klasę dwieście pięćdziesiąt, także już następny egzamin ósmego sierpnia, czyli już niedługo. Niewiele brakowało tutaj naszemu adeptowi, żeby zdał ten egzamin. No po prostu no, no, typowy uślizg na ostatnim czwartym okrążeniu, no zdarza się.
Jeszcze wracając do meczu z Opolem, czy to wszystko jest prawdą, te wszystkie doniesienia, że Opolanie sprawdzali stan toru, sprawdzali silniki pilskich zawodników, jak w ogóle się pan odnosi do tego całego absurdu?
No, dla mnie to jakaś tutaj powstała psychoza od momentu e, praktycznie e, wydarzeń. E, nie mówię o złotym kasku, ale mówię o meczu z Poznaniem, gdzie sędzia, wiadomo, przerwał mecz ze względu na zły stan toru. Jakaś psychoza w całej Polsce jest. Jeździmy, przeszmy też na inne zawody, przypuśćmy do innych miast. Nie chcę mówić konkretnie, w których miejscach, ale tor wygląda dużo gorzej jak, jak w Pile i tam jakichś większych problemów nie ma. Oczywiście są uwagi komisarzy i tak dalej, ale nie ma, jak to powiem już tak brzydko, takiego wariactwa, co to się odbywa w Pile. No, szuka się naprawdę dziury tutaj w całym, my naprawdę i wszyscy, co nam pomagają, ludzie robią co można, żeby ten tor był bezpieczny, równy dla wszystkich i można było trochę wspaniałe widowisko. Powiem też szczerze, no, tak na każdych zawodach, na każdym stadionie w granicach dziesiątego, jedenastego biegu ten tor się zmienia, on się odsypuje, no robią się te kolejny, no to jest rzecz nieunikniona.
Jeszcze co do meczu z Opolem, jak pan oceniłby tak pokrótce frekwencji, czy to jest wszystko, na co nas na razie stać?
No, bardzo mi przykro, że tak mała frekwencja jest tutaj ostatnio praktycznie na stadionie. Przecież my to robimy dla kibiców. No jeżeli nie będzie tych kibiców, tak naprawdę uprzedzę całą tą, powiedzmy, sytuację. Zrobimy walne tutaj zgromadzenie na koniec sezonu wszystkich członków i podejmiemy decyzję, co dalej, no bo jeżeli nie będzie kibiców, e, aczkolwiek nie ma takiej tragedii jak w Krakowie, bo tam <laughs> bardzo mało ludzi po prostu przychodzi, no ale widzimy, jakie są wyniki w Krakowie, w którym miejscu jest Kraków, gdzie jesteśmy my. Jeżeli tu my notujemy porażki, to naprawdę no, kibice e, widzą to, że po, po walce to, to nie są duże różnice. E, wiadomo, no niektóre rzeczy nie zagrają. Na ogół tak tutaj mamy huśtawkę nastrojów, jak praktycznie w jednym danym meczu e, <clears throat> powiedzmy e, dany zawodnik pojedzie bardzo dobrze, e, na którego liczymy, to mieliśmy tu przykład Legiera, no to w następnym praktycznie pojedzie poniżej oczekiwań. Akurat z meczu Opolem szczęśliwie się stało, że brak punktów Legiera nie przełożyło się na naszą przegraną, tylko możemy sobie odpowiedzieć w tej chwili, jeżeli by Legier pojechał na, was, na normalnym poziomie, kto, kto wie, czy byśmy nawet bonusa tutaj nie mieli w zasięgu.
Ewentualny brak awansu do fazy play-off to będzie katastrofa, czy coś na to ewentualnie jesteście przygotowani?
Jesteśmy przygotowani na każdy wariant, aczkolwiek brak wejścia do play-offów spowoduje, że sezon w Pile się zakończy już w miesiącu sierpniu, można powiedzieć to na początku sierpnia. Bo ostatni mecz mamy z Krakowem czwartego sierpnia tutaj u nas w Pile. Przed nami też oczywiście mecz wyjazdowy dwudziestego siódmego teraz lipca, ale to jest wyjazdowy do, do Rawicza. Jeżeli na tym miałby się skończyć, to bardzo wcześnie tutaj tak naprawdę już w Pile tutaj zawodów może nie być.
Czas na serię pytań od kibiców i zaczynamy od pana Sławomira Sylwestra Konkol. Czy klub prowadzi jakiekolwiek rozmowy z zawodnikami pod kątem sezonu dwa tysiące dwudziestego?
Oczywiście, no, wstępne rozmowy już tutaj prowadzimy. Tutaj powiem tak, tak to bywa też nieraz w latach ubiegłych. Na dzień dzisiejszy wszyscy zawodnicy chcą w Pile jeździć, ale no w, w sumie, jeżeli powiedzmy, no, zawodnik, jak to się mówi, jest w gazie, tak, obserwują też te inne kluby, no zawsze jest zagrożenie, że złożą mocniejszą ofertę. No nie oszukujmy się, to jest sport <laughs> zawodowy, zawodnik może wybrać korzystniejszą finansową ofertę.
Kolejne pytanie od Tomasza Jankowskiego. Czy klub rozmawia z jakimkolwiek dużym sponsorem?
Na razie jest, przypuśćmy tutaj, sponsor, który pojawił się w Pile, chce z nami współpracować, ale czy to jest duży sponsor, nie powiedziałbym tego. My bardziej koncentrujemy się na sponsorach, powiedzmy, którzy dają, którzy dają niewielkie pieniądze, ale jest ich wielu. No, Praktycznie nasza polityka wygląda w ten sposób, że lepiej mieć wielu sponsorów, bo jeżeli jest jeden duży sponsor, który wykłada duże pieniądze, później go nie ma, no to jest katastrofa. Aczkolwiek nie zapominamy się, że tym największym sponsorem w tej chwili tutaj to jest miasto Piła. Jeżeli <laughs> mamy mówić w tym kontekście, no to myślę, że nadal dobra passa tutaj będzie podtrzymana i dobra współpraca tutaj z miastem, bo środki, które są przekazywane przez miasto, no sami Państwo wiecie, są duże.
Następne pytanie od Patryka Mańki, czy w Pile odbędzie się mecz reprezentacji Polski?
Nie jest to wykluczone. Prowadzimy cały czas rozmowy, jesteśmy w kontakcie z firmą Ansport, która ma prawa do przeprowadzenia takiego meczu. Są rozmowy zaawansowane. <clears throat> To, co mogę powiedzieć, jeżeli ten mecz taki miałby się odbyć, to praktycznie po zakończeniu, można powiedzieć, sezonu, czyli gdzieś tak na początku października. Na pewno byłoby to po meczach, powiedzmy, wrześniowych, barażowych, bo wiadomo, no, to będzie mecz reprezentacji, więc tutaj muszą być wolne terminów tych topowych zawodników.
Oskar Domińczak pyta, czy klub planuje zatrzymać Oskara Bobera?
Tak jak wspomniałem tutaj wcześniej, my rozmawiamy ze wszystkimi zawodnikami. Na chwilę obecną y, też mogę uspokoić emocje. Wszyscy deklarują, że no, chętnie by w Pile nadal jeździli. Oskar Bober praktycznie no, ma, jak to się mówi potocznie, kolokwialnie powiem, ciągoty, żeby jeździć tutaj w Nice Lidze, w pierwszej lidze. No, nie wiemy w tej chwili, bo to jest wróżenie z fusów, czy my awansujemy, czy nie i jak wówczas Oskar praktycznie odpowie. Aczkolwiek sam twierdzi w Pile mu tutaj jest dobrze, jest dobra atmosfera. Na chwilę obecną nie ma przeciwwskazań, żeby nadal z nami jeździł. Także to praktycznie no, ze wszystkimi rozmowy trwają teraz z zawodnikami.
Pytanie od Macieja Zawadzkiego, czy trzeba będzie wymienić nawierzchnię, by dostać licencję na dwa tysiące dwudziesty rok i czy po tym utrudnieniu życia naszej Polonii w tym roku zarząd nie podda się i będzie chciał prowadzić nasz zespół?
Jeżeli chodzi o nawierzchnię, <clears throat> to zawsze na koniec sezonu G K S Z przysyła tutaj przedstawiciela. Nie chodzi tu o Piłę, ale chodzi o wszystkie stadiony żużlowe w Polsce. Od klubu drugoligowego po ekstraligowe są robione audyty i specjalne zalecenia. Z tego, co mogę powiedzieć, ja jestem cały czas w kontakcie z G K S Z-em, bo non-stop dostajemy monity, nawet teraz przyszło pismo oczywiście, bo też nazywam to jakaś psychoza jest, żebyśmy, chcą, żebyśmy napisali, jakie tutaj prace ostatnio były wykonane, bo Opole <clears throat> reklamowało też tor, tak naprawdę Opole reklamowało tutaj wszystko, co tylko można. No, w momencie jak wynik im zaczął uciekać, no, praktycznie no, szukali innych rozwiązań, żeby, żeby ten mecz, dwa punkty były po ich stronie. Także tutaj poczekajmy, jaki będzie audyt, jakie będą zalecenia, co będzie do wykonania. Nie sądzę, że każą nam wymienić całą nawierzchnię. Być może będzie znowu, że dosypanie, uzupełnienie jakichś innych braków, ale no to jeżeli będziemy mieli taki audyt gotowy, wówczas będę musiał, mógł jakieś konkrety przekazać.
Tym razem kobieta pani Agnieszka Król pyta, jak w tym sezonie układa się współpraca z panem prezydentem Głowskim.
Uważam, że układa się bardzo dobrze. To, co prezydent obiecał, tak naprawdę te wszystkie, powiedzmy, deklaracje są realizowane systematycznie.
Marcin Stajkę pyta, czy klub będzie się starał zatrzymać liderów drużyny na dwa tysiące dwudziesty rok. Kibice podkreślają również, że chętnie zobaczyliby cały aktualny skład.
Ja również, <laughs> aczkolwiek, tak jak powiedziałem tutaj wcześniej, to wszystko będzie zależało od tak naprawdę warunków finansowych. My deklarujemy, że możemy zapewnić zawodnikom warunki na poziomie obecnym. Ale wiadomo, no, jeżeli jakiś klub, przypuśćmy, pojawi się tutaj na orbicie pierwszoligowy, który wyłoży drugie takie pieniądze, no to sami Państwo wiecie, no, czy nie, nie możemy też licytować z klubami, powiedzmy, finansowo stabilniejszymi. My musimy pamiętać, że tu mamy dużo jeszcze zaległości do spłacenia, jeszcze z ubiegłego roku. Niestety nie są wszystkie długi spłacone.
Iwona Szweda pyta o kondycję finansową klubu, w jakim jest stanie, a także o gadżety, które według niej mogłyby być tańsze, żeby zwiększyć popyt wśród kibiców.
No tak jak wspomniałem tutaj przed chwilą, nie ukrywam, mamy jeszcze zaległości z ubiegłego roku w stosunku do zawodników. To, co mówiłem na początku, no ten balast zadłużenia był bardzo duży. Będziemy z zawodnikami oczywiście rozmawiać. Według moich szacunków niestety nie spłacimy wszystkich tych zawodników w tym roku. Będziemy musieli jakoś prolongować to na przyszły rok. Będziemy uzgadniać, podpisywać ugody z zawodnikami. Tak naprawdę według tutaj mnie no, praktycznie zostanie do spłacenia, myślę, że dwóch zawodników tylko. Tych, powiedzmy, topowych z dwa tysiące osiemnastego, którzy generowali największe kwoty. No, pewnie kibice wiedzą, o kogo chodzi. Nie chciałbym szafować tutaj <laughs> nazwiskami. No, każdy, kto śledzi, ogląda drużynę, wie, o czym mówię. Jeżeli chodzi o gadżety, powiem tak, no, my musimy jakieś też określone pieniążki na te gadżety wyłożyć. Ściąganie tego i sprzedawanie w sumie po kosztach, no byłby to jakiś ukłon w stronę kibiców, ale tak naprawdę Praktycznie no, klub musi jakoś tutaj istnieć, jakieś muszą być pieniążki, żeby po prostu ten klub mógł funkcjonować. No, dlatego kibic jest dla nas tutaj bardzo ważny, bo jeżeli nie będzie frekwencji, tak naprawdę, no jeżeli nie będzie dla kogo tego żużla tutaj robić, to to pytanie padło wcześniej. No, będziemy musieli podjąć decyzję może mniej popularną, bo zastanowimy się, czy jest sens tutaj ciągnąć to dalej, bo to tylko jest tylko i wyłącznie dla kibiców.
Na koniec pytanie od Mikołaja Dowejko. Czy prowadzicie rozmowy z zawodnikami z zewnątrz, albo czy planujecie takowe?
Tak, już prowadzimy, można powiedzieć. Z zawodnikami obserwujemy. Niektórzy się sami do nas zgłaszają. Jeżeli by się udało te rozmowy doprowadzić, no może kibice by mieli fajną niespodziankę. Ciekawych zawodników możemy też tutaj ściągnąć.
Ewentualny skład na przyszły sezon pod kątem awansu, czy raczej ambitny i młody?
Eee, przyszły sezon, jeżeli by się dało nam, a myślę, że uregulujemy sprawy najpilniejsze finansowe, czyli tutaj priorytetem jest tak, spłacenie wszystkich zawodników z tego sezonu. Nie powiem nic odkrywczego, jeżeli zawodnicy będą uregulowani, którzy jeżdżą w tym sezonie, chętnie zostaną z nami nawet i już może za mniejsze pieniądze. Priorytetem jest tutaj utrzymanie e, młodzieżówki, e, tej, którą mamy w tej chwili. Liczę też na nowych adeptów, fajnie się zapowiadają ci teraz nasi młodzi chłopaki, którzy byli tutaj w szkółce dwa tysiące osiemnaście, ale tutaj liczę na oszlifowanie ich tutaj pod kierunkiem nowego trenera. Ale myślimy też o zawodnikach, jeżeli chodzi o formację junior, juniorską z zewnątrz. Bardziej tutaj kładziemy nacisk, tutaj widzimy, że nieraz ci juniorzy przechylają szale zwycięstwa, jeżeli chodzi o mecze. To są punkty, można powiedzieć, nie jest tych punktów dużo, ale to są punkty kluczowe. Tak, celujemy na pewno w przyszłym roku w play-offy. To nie sądzę, że nie będzie już taki balans duży finansowy. Wszystko też będzie zależało, jaki budżet uda nam się zgromadzić i od tego będą uzależnione ceny, ale no plan minimum to są play-offy. Jeżeli e, <clears throat> budżet byłby i pomoc miasta na e, podobnym poziomie, to wtedy będziemy myśleli poważnie o awansie.
Na podsumowanie wywiadu, czego można życzyć i w czym ewentualnie pomóc Polonii w najbliższym czasie?
Pomoc Polonii bardzo byłaby tutaj, jeżeli ktoś znalazłby się chętny przy pracach tak naprawdę stadionowych. Ciągle borykamy się tutaj z brakiem, jak to się mówi, rąk do pracy, bo wiele razy prosiliśmy o pomoc i tak dalej i kibiców, jakichś powiedzmy osób, Typowo, żeby tutaj, jak to się mówi, te mankamenty cały czas niwelować i tutaj mamy niestety w jakichś tam wstępnych deklaracjach przychodzimy, a nie ma tutaj nikogo. Jesteśmy zostawieni sami tutaj sobie, organizujemy coś, coś na szybkiego wśród przyjaciół, znajomych. A co Polonii życzyć? Praktycznie, żeby nam, mi się wydaje, że dopisywało szczęście, bo chyba no, ten pech, który nas dopada, można powiedzieć non-stop, nie ma takiego meczu, żeby coś się wydarzyło, które tak naprawdę można nazwać kolokwialnie pechem.
Ja dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że jeszcze w tym roku będzie okazja przeprowadzić wywiad.
Dziękuję i pozdrawiam.